Cześć kochani, dzień dobry. Dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Kobiet, więc chciałabym Wam, dziewczyny, życzyć wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Jesteście silne, piękne, niezależne, pamiętajcie o tym i mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiejszy dzień, albo już go spędziłyście, bo pewnie vlog wleci na kanał już po tym dniu. Możecie dać znać w komentarzach, co tam wasi panowie fajnego wymyślili, jak spędziliście czas, a my mamy trochę planów na dzisiaj, więc zapraszam do oglądania.
Także Ania na Dzień Kobiet zażyczyła sobie rogala, którego dawno nie jadła, bo od jakiegoś czasu staramy się nie jeść w ogóle glutenu i czujemy się mega, mega dobrze. Nie tak ciężko, jak zawsze wstawaliśmy rano i człowiek był taki ociążały, dlatego teraz stwierdziła, że zrobi sobie wyjątek i zje swojego ulubionego rogala. Dzień Kobiet trzeba spełnić zachcianki, także lecę. Jako że jest Dzień Kobiet, to ja się również skusiłem na trochę grzeszków i kupiłem sobie tak świetnie wyglądającą kanapkę. W ogóle tamta piekarnia jest prześwietna, tego kto jest w Warszawie, to mega polecam się tam wybrać. Ceny mają odrobinę wyższe niż zazwyczaj, ale wydaje mi się, że czasem warto zgrzeszyć i spróbować takich pyszności, jak właśnie mają tam w tej piekarni na browarach. Uwielbiam browary warszawskie za ich takie przestrzenne zagospodarowanie, tak to się mówi, zagospodarowanie przestrzenne. Tutaj nawet Żabka jest w kolorze czarnym, apteka i inne takie sklepiki, dlatego to wszystko tak do siebie fajnie fituje. Wychodząc z domu cieszyłem się, że jest słoneczko, że może być delikatnie ciepło, ale zapomniałem, że jesteśmy w Polsce. Mamy marzec, a w marcu. <laughs> W marcu jak w garncu i ta pogoda się zmienia wręcz co godzinę. Ostatnio w ciągu 15 minut był deszcz, słońce, grad i śnieg, ale spokojnie, jeszcze 2 tygodnie i Dubaj, 30 stopni.
Uważaj na mnie.
Polskie dziewczyny najpiękniejsze są. Polskie dziewczyny całować wszyscy chcą.
Cóż to?
<laughs> Coś to?
Dobrego.
Coś dobrego. Wziąłem ci z czekoladą, a ja sobie wziąłem taką kanapkę. Stwierdziłem, że gluten może... Ej.
Zamknąłeś.
<laughs> Kolbi, chodź, przepraszam. Boże, nie widziałem cię. <laughs> Jak się upomniał, no nie? No przepraszam, przepraszam. Ja mówiłem na początku na vlogu, że nie jemy glutenu od dłuższego czasu, dobrze się czujemy, ale w Dzień Kobiet można sobie, wiesz, pozwolić.
No. Dzisiaj święto.
I ja też sobie pozwoliłem. <laughs>
Dobrze.
Przed uczelnią Ani jeszcze szybko wpadliśmy do galerii. Ona już pojechała i zaraz właśnie lecę jej po prezent, który zgubiła ostatnio gdzieś na uczelni czy w tramwaju. Była to bransoletka z Pandory, którą jej kupiłem w Wenecji. Jeszcze to były początki naszej przygody. No i Ania była z niego mega zadowolona, wręcz tę bransoletkę kochała. No ale wiadomo, to czasem tak się zdarza, że pewne rzeczy się gubi. Po prostu się pewnie jej odpięła, tak? Bo to ona jest na taką klamrę. Dlatego ja właśnie pędzę i zrobię jej ponowny prezent i ogarniemy tą bransoletkę raz jeszcze. Mam nadzieję, że teraz jej nie zgubi, bo trzecim razem już nie kupię. <laughs> I mamy to. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. Wraca z uczelni koło godziny 14, także chwilę sobie to poczeka w domu. A czy ty dzisiaj złożyłeś dla mamy życzenia? Rano? Czy nie bardzo? Przyznawaj się. Przyznawaj się. Ej, gdzie mi tam wchodzisz?
Dzień Kobiet trwa, ja dopiero wróciłam z uczelni i na szybko wpadłam, zjadłam tylko obiad i szykuję się na event. Idziemy na event Kruka. Event Kruka jakby jest taka podmarka Piki Pika, którą serdecznie polecam, którą możecie często zobaczyć u mnie na Instagramie, więc dostałam zaproszenie na to wydarzenie. Jestem bardzo ciekawa, co tam na Dzień Kobiet się dzieje, więc szybko się szykujemy i lecimy zobaczyć. Tutaj już Michaelowi zakazałam kupowania kwiatów na Dzień Kobiet. Te kwiatki ostatnio widzieliście, jak kupował na targowisku, jakby co pojechaliśmy. No i jeszcze dostałam dwa bukiety od firm, za które bardzo dziękuję. Musiałam już je wcisnąć do jednego wazonu i właśnie z tego względu już Michael <laughs> miał zakazane w dniu dzisiejszym kupowania większej ilości kwiatów, z tego względu, że brakuje nam wazonów.
Proszę.
To dla mnie?
A zamknij oczy.
Zamknęłam?
Zamknęłaś oczy?
No.
Na pewno?
Tak.
Okej, nie otwieraj jeszcze. Nie otwieraj.
Mam się bać?
Nie otwieraj. Czekaj.
Co ty robisz?
Daj rączkę. Daj rączkę, proszę. I możesz otworzyć.
No, czy ty zgłupiałeś? Dlaczego aż dwa?
Już to jest drobnostka. To chciałaś już wcześniej.
No to ja wiem, tutaj, ja wiem, co tutaj może się znajdować, ale to jest sekret, nie pokazujemy tego. Jest to osobista bielizna, dlatego nie będę tutaj, wiecie, w niej ani jej przymierzać. Tak, więc bardzo chciałam właśnie z tej marki dostać bieliznę i bardzo dziękuję. Ale zostawię ją dla siebie.
Proszę bardzo. Tak, znaczy o tym prezencie nie wiedziałaś, bo znaczy o tym prezencie nie wiedziałaś, o tym wiedziałaś, także to jest taka ala niespodzianka, a to już taka Niespodzianka.
<laughs> A to?
To mi dali dodatkowo do prezentu, jak coś.
Okej, kosmetyczek nigdy za wiele.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, co tam pani pakuje. A to jest kosmetyczka.
A co? No, coś takiego.
Okej.
Fajna, taka mała podróżna. Kotku!
Mam nadzieję, że nie zgubisz teraz tego.
Będę pilnowała jak oczka w głowie.
Po raz...
No i bo mi strasznie głupio.
<laughs> No przestań, no. Przecież mówiłem ci, że ci kupię niedługo.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Stresowałem się trochę jak przy kupnie pierścionka.
Czy nie za mała, wiesz?
To jest 17.
No, ja chyba miałam troszkę większą. I zaraz zobaczymy. Chyba jest okej.
Jest okej? Na pewno?
Czekaj, bo to zawsze się trudno zapinało.
Nie.
Tęskniłam za nią. Teraz po prostu będę cały czas patrzeć, czy o ją mam na ręku, żeby znowu jej nie zgubić.
Ale wiesz, jak to jest. Czasem po prostu nawet się przyzwyczajasz, czujesz, że masz na ręce, a nagle wiesz, spada.
Mi się Tak, ale mi się wydaje właśnie, bo jej się bardzo trudno zapina. I jak ja ją sama zapinałam, mi się wydaje, że po prostu jej nie dopięłam któregoś razu.
Okej.
Poszłam i ona na przykład, wiesz, z kurtki mi wypadła czy coś, bo była niedopięta. Nie mogę zapiąć, musisz sobie pomóc, ale rozmiar jest dobry.
Daj. Ups.
Idealny. Śmiało mogę powiedzieć, że tęskniłam za nią. Serio.
Wiedziałem.
Tak mi jej brakowało. O, to była bransoletka, którą miałam zawsze. Zawsze przy wyjściu ją zakładałam. No i fajnie, że mogę ją mieć ponownie, mimo swojego błędu, zgubienia jej, ale nawet nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. Już nie zgubię, obiecuję. Dziękuję. My jesteśmy spóźnieni, a mi zabrakło słów.
A miałaś to ubrać.
No, ubieram, tak.
Ubierasz to tak? Teraz? Na event? Ja myślałem, że to jest bielizna taka dla mnie, a Ania mówi, ja to ubieram na event. Co?
Mówię, że ja sobie założę to pod marynarkę, a Michael, ale to miało być do łóżka.
No.
Zaraz zobaczymy, jeżeli będzie więcej.
Sorry, bo ja ci to sam ci odpakowałem.
Uwielbia Michael unboxingi paczek, <laughs> dlatego jak widzicie...
Szczególnie twoich.
Tak, no właśnie twoje cię tak nie rajcują jak moje. Zawsze jak coś do mnie przyjdzie, to ja otwieram, a on już stoi obok i co tam masz? Co tam masz? Pokaż! I dzisiaj bieliznę sam otworzył, ale wybaczam za tą Pandorę, wszystko ci wybaczę.
No i one były inspiracją, bo lilak.
Nie kłamałam, brałam prezent swój, <laughs> ale tak go trochę chowam, <laughs> żeby nie pokazywać za bardzo. I dotarliśmy na <laughs> event i po evencie wyszliśmy tutaj. Sceneria za mną nie jest najpiękniejsza, więc może pokażę wam mojego chłopaka.
To jest...
I będąc w Kruku znalazłam idealny pierścionek <laughs> zaręczynowy dla siebie.
Ja już mam zdjęcie, już mam wszystko, mam.
Tak, wiecie co, ja się rozglądam za tymi pierścionkami raz na jakiś czas, jak gdzieś tam jesteśmy, patrzę, co i jak, ale on wie, co mi się podoba, więc wierzę, że będzie piękny. A to był pierwszy raz taki pierścionek, który mi się podobał w całości. Klasyk, którego nie ma nigdzie, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o kształt pierścionka, To ten był dużo, dużo lepszy. Ten temat?
Jak coś, to Ania już sobie wybrała. Tak, ja tylko muszę kartę przyłożyć.
<laughs> Że jesteśmy na placu Trzech Krzyży, to nie obyłoby się bez...
Serniczka!
Idziemy zobaczyć, czy duża kolejka w Charlotte, a jeśli nie, to na pewno wyjdziemy z serniczkiem, chociażby na wynos. Co ty tu masz?
Wreszcie doczekałaś się.
Tak?
Si.
<laughs> Mam swój upragniony sprzęt.
Od 2 lat Ania mi mówi: Michael, kupmy sodę stream, nie kupujmy wody normalnie w butelkach w sklepie, bo to raz, że i nie jest to ekologiczne, a dwa, no też no to idzie sporo pieniędzy, wiadomo, a tutaj jakby to jest kupione w ramach tej oszczędności i w ramach tego, że gazujemy sobie wodę jak chcemy.
Jakby mamy taki, wiecie, dzbanek Daffy i tylko, że z tego dzbanka Daffy zawsze jest woda niegazowana, a ja takiej po prostu nie lubię, więc dzbanek plus soda będzie to idealne połączenie i już się nie mogłam jej doczekać, także tutaj, wiesz, podłączaj wszystko i robimy naszą pierwszą wodę. Ja lubię lekko zgazowaną, to chyba trochę mocniej.
Tu mamy taki nabój, który jest do wody gazowanej. Tu jest ten dwutlenek węgla.
I tutaj w zależności tego, ile będziesz przyciskał przycisk, tak mocno ci się...
Jest tu Pepsi.
Ale kupiliśmy jeszcze Pepsi Max, także do zestawu wzięliśmy sobie jeszcze od razu dwie butelki.
Tak, także jesteśmy fit.
Co prawda chcieliśmy je szklane, ale w MediaMarkt nie było szklanek, więc jeżeli macie sodę i wiecie, gdzie dokupić takie butelki tylko szklane, to będę wdzięczna.
A na Allegro nie ma szklanych?
Właśnie nie widziałam.
Okej.
Ja ogólnie jestem oszczędną kobietą i również patrzyłam na sodę na Allegro, więc na Allegro też jest taka opcja, tam macie nawet chyba takie nawet większe zestawy i kosztują trochę mniej, tylko że tutaj mój <laughs> chłopak już pozwolił mi nie czekać i mówi: dobra, nie jest duża różnica cenowa, bierzemy teraz, żebyś miała już na weekend, żebyś miała czym się bawić, więc kupiliśmy w MediaMarkt, ale powiem Wam jedną rzecz, że chociaż kupując w MediaMarkt odkryliśmy, że tak naprawdę tego naboju nie trzeba kupować za każdym razem nowego w całości, w sensie, że wiecie, że idziecie i kupujecie cały nabój chyba za 100 zł, tak?
Si.
100 zł kosztuje?
Tak, 100 zł cały nabój, a jak przychodzisz do MediaMarktu, to za 50 zł już nabijają ci do tej butelki, którą masz, cały gaz.
Tak jest.
I
Czyli nie wywalamy tych naboi, tylko chodzimy do MediaMarkt i tam oni Wam nabijają za pół ceny, co wydaje mi się, że to jest mega korzystne.
tak, i tu macie do 60 litrów wody gazowanej. Oczywiście zależy od poziomu gazowania, jaki sobie damy, ale ciekawe. I nie, to nie jest reklama!
Więc co? Do dzieła!
Tak, do dzieła.
Gazuj naszą pierwszą wodę.
Dobra. Ja w ogóle byłem pewny, że to jest na prąd.
Albo na jakieś baterie, to jest normalnie taki dzyngel, cyk i to pod ciśnieniem ci gazuje tą wodę.
Weź ten nabój.
Ciekawa ta technologia.
Ogólnie wczoraj na Instagramie pokazałam, że kupiliśmy to i ludzie napisali mi, że ta Pepsi jest niezbyt smaczna, ale to trzeba chyba <laughs> posmakować po prostu.
Tak? Okej. Bo z tego, co wiem, że też jak się zrobiły te wyższe ceny w sklepach, to sporo osób właśnie zaczęło kupować SodaStream i takie te koncentraty, żeby po prostu zaoszczędzić, bo z tego koncentratu mamy 9 litrów, a jeden kosztuje ile? 3 dychy?
Tak, 29 zł dokładnie.
Tak. Czyli nie wiem, ile w sklepie kosztuje cola, ale chyba więcej za 9 litrów.
Na pewno.
No.
Na pewno. Właśnie to jest też taka oszczędność. My co prawda pijemy rzadko takie napoje, ale czasami, wiecie, do jakiejś pizzy czy burgerka fajnie sobie przepić czymś gazowanym, więc będę próbować. Na pewno tego trzeba dawać mało, bo jakby ludzie nie pisali, że to jest niedobre, tylko że to jest bardzo słodkie, wiesz? Jeżeli wy macie takie, używacie sody i macie jakieś fajne polecanki, to możecie napisać w komentarzach. Jesteś gotowy na pierwsze gazowanko?
Tak, tylko tutaj właśnie czytam, że 3 razy klikasz ten system, aby uzyskać standardowe nasycenie, a 5 razy, aby uzyskać mocno gazowaną wodę.
Do dzieła, tylko nie popsuj.
Uwaga, bo robię. Raz.
Raz. Dwa.
Trzy. Dobra, sprawdzamy, jakie jest standardowe?
Tak.
Dobra, bierzmy to.
Gotowe?
Tak, ale może ze szklanki, żebyśmy nie byli chamami w swoim własnym domu.
I później chciałabym jeszcze spróbować zrobić tą Pepsi, ale to może już z jakiegoś obiadku czy coś. Ej, rzeczywiście jest gazowana.
I jak się potrujesz, to będziesz pierwsza.
A umyłaś tą butelkę dobrze? No.
Tak?
To jest to. <laughs> Woda gazowana.
Ej, dobre.
Nie? I dużo osób mi napisało, że to właśnie jest dużo lepsze niż taka woda butelkowa.
Pycha.
Ogólnie wody z plastikowych butelek, no tego smaku nie mają za dobrego, jak już to z szklanych butelek, nie wiem, czy też czujecie tą różnicę.
Ale to też jest plastik, co nie?
Tak, no ale w sensie wiesz, że jakby to nie jest taka, że butelka ci stoi w tym plastiku, ta woda w tym plastiku stoi cały czas, tylko w sumie tu masz na świeżo, ale właśnie przydadzą nam się na pewno jeszcze te szklane buteleczki.
Ale... Mhm. Spoko, naprawdę.
Chciałam się napić tego, ale miałam nie być chamem.
Naprawdę jest świetna. System. Okej. No i super.
Dobra, i gdzie ją stawiamy?
No i ja to bym postawił tutaj. O, pasuje?
Pewnie, ważne, że czarna, tak jak wszystko.
Tak, ważne, że czarna, a to schowam.
Jak schowasz wyciskarkę, to już w ogóle zapomnisz o sokach.
Nie, nie zapomnę.
No ale dobra. Pasuje idealnie, zakup udany.
Udany. Si.
Ślicznie Wam dziękujemy za tego vloga. Mam nadzieję, że się podobało. Ja zabieram się właśnie już za montaż i już zabieramy się za tworzenie kolejnego, ponieważ Ania znalazła motywację do jednej fajnej rzeczy, o którą ją prosiłem przez długi czas, także trzymajcie kciuki, żeby ta motywacja została. No i co, i widzimy się już niebawem. Ciao! <laughs>